Okej, strzałeczka, witam was wszystkich ludziska w kolejnym odcineczku z gry Prince of Persia Warrior Within.
To jest.
Tak, i teraz jest czas na fucking Prince of Persia, kurwa, czemu mi myszko tak nie No, jesteśmy po kurczę dwóch odcinkach z Deada, jakoś mi się, no kurczę, nie chciało kompletnie grać. I tak, używamy teraz miecza węża jako klucz.
Yeah.
Czyli użyliśmy go tylko raz, kurwa, szczerze mówiąc.
Nice.
Bum, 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 bum.
To jest najlepszy kombos ever, nie?
No, mi się on zajebioście podobał. Czyżbyśmy zrobili tak, Bob, że najpierw pójdziemy sobie po... Tak, tak zrobimy. A co się będziemy opierdalać?
No, to które to musi teraz być? To, nie?
Tak, to jest to. Chyba.
Tak, to jest to.
Dobra. Jesus, czemu ta myszka tak nie funkcjonuje? No. Tak masz funkcjonować. Stopujesz, włączyłeś? <laughs> Nie! Stopujesz, włączyłeś! No tak czy nie? No to tylko są takie odpowiedzi chyba.
Tak.
Chyba że nie wiesz, no to byłaby trzecia odpowiedź, no i ewentualnie... Chyba.
Aha.
To by była czwarta. A innych odpowiedzi no raczej nie wiem. Wow. No naprawdę, kurde, nie funkcjonujesz, Prince.
Ej, oni są już tak słabi, że teraz z tym mieczykiem oni idą na dwa hity, nie?
No, bo to są cienkie bolki.
Mieczem dwa już będą szli na hita, nie powiem co z mieczem wody. Po prostu przejdziesz koło nich i oni już padną po prostu.
Dobra, poszliśmy dobrze, tylko tu jest skrzynia.
Tak?
No tu albo tam. Znaczy tu albo po tym drugim przejściu.
No, no, no.
No tutaj. Nie tu, nie tu. Nowa grafika odblokowana. Congratulation. O! Fraps. Kurwa. No, zajebiość. Zajebioście, princuś.
No.
Dawaj sprint.
Raz było taki lewy moment, co on wpadł, nie? Pomiędzy.
No, rzeczywiście. I źle się obróciłem.
Aha, na W. Bo to jest ten, to też trzeba obczajać ludzie, na którym przycisku, kurczę, wybieramy sobie przycisk. Znaczy, w którą stronę się poruszał, przepraszam.
Ja, szybkie to. Dawaj, dawaj, princuś.
Okej, daliśmy radę. Zapiszemy sobie też grę oczywiście zaraz po tym.
No. I good job.
Jest godzina, kurde, która? 12. Jesus. Aha, i z większym upływem naszego życia Prince dłużej siorpie tą wodę.
No.
To jest udokumentowane naukowo. A to są już te czerwone.
So Babylon is not the only place to discover the wonders of hanging gardens.
No.
Ours, however, do not provide sanctuary to monsters.
Ja.
Dobra. Ale ty, oni już nie będą tacy prości. Kurwa mać!
Ale żeś to spierdolił konkretnie. Co, z główki znowu?
Kurwa, ale ty jesteś Prince pierdolnięty na ryj, naprawdę.
Czemu nie wziął mu? Aha, bo go nie zabiło.
Ale ma najebane. Kurwa, no patrzcie, no. Znaczy, no nie zobaczycie, ale... Jezus Maria, no coś jest po prostu spierdolone dzisiaj i tyle. Kurwa, jak można tak spierdzielić spację?
Bo ci się zjebała już.
Oh Jesus. No, tak będzie troszeczkę, kurde, działać.
O, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Jestem nowa po ten, nowy poziom lewizmu, nie?
Dobra, dawaj.
Ja. <laughs>
Masakra.
A, dużo cię nie klepi, jak na tyle hitów, nie?
Zostaw.
Gdzie trzeba iść?
Do góry.
To nie było stacyjki trochę?
Hopla.
Chyba toporek był, nie?
Hopla.
Ja. To muzyczka.
Dobra, mamy toporek. Aha. Nawet nie muszę ten. Hopla. Mamy piaski, czy nie mamy piaski? Mamy 3.
Mamy trzy. Zajebiście.
Dobra, krów.
Wow.
Dobrze, kurwa.
You aren't worth my time.
Już poszedł.
Okej. <laughs> Zrobiliśmy szybsze tempo.
Aha. Ty wyrzuciłeś ten toporek, czy on się zniszczył?
Nie wiem. Dobra, i tutaj, kurde mać.
Tylko bardziej się zaczepił.
Hopla. Nie, no nie o to chodzi, no przecież jakoś normalnie nie działa, nie wiem czemu. Nie moja wina.
O, złaź, złaź.
Hopla. Mogliśmy sobie w sumie życie od razu też wziąć. Z początku. A nie!
No, to nie jest zajebisty.
Tylko kurde właśnie sami widzieliście. Ciachłem go raz i mam już czerwone.
A tylko ty wziąłeś mocny czy normalny?
No E nacisłem, to był mocny przecież. No okej. O, zapis od razu w sumie, czemu nie? 7 minut już pozbawiliśmy z życia, bo... Ej. No, tu jest niestety to.
No. Skrzynka?
Frapsie, czemu ty tak nie funkcjonujesz?
No właśnie.
A byłeś z takim dobrym programem i przyjacielem. Ty piekielna be... Trzymajsz? Trzymajsz, trzymajsz. Oj, naprawdę. Ewentualnie po tym odcinku wyłączymy grę na chwilę i z Frapsem zrobimy porządek, czyli dostanie taki konkretny wpierdol, że to jest szok.
Nice.
Zginął i się spytał, co się stało, kurwa.
To jest to, co myślę. Daj zwolnione tempo i wbijaj tam tych hardcora.
Też dobra broń. Mhm. Ja ich bardzo ładnie, kurwa, przeskakuję. Dobra, do widzenia. Ty kurwa, suko.
Te, a da się zrobić kontrę od razu z zabiciem go? Znaczy z zabraniem mu broni. Że go dasz, wiesz, pierdolnie się od razu C, czy coś takiego.
Nie. Nie, chciałem zrobić coś fajnego, ale... O, nice. W końcu. Znaczy...
A ta głowa tam gdzieś tam odleciała se, nie?
To jest w sumie typowe... No właśnie, to jest kurwa też przepiękne. Dobra, w poziomku. Kurwa.
No.
I od razu cyk, jeszcze tego. Nice.
<laughs> I tak to funkcjonuje, kurczę. To mi się podobało. To była skrzynka. Aha, rozwaliłem już ją. Dobra, no to schodzimy po życie, nie?
No. Już tutaj jest.
No. O Jesus, no, kurwa Fraps, ty jesteś naprawdę przyjebany. O Jesus, no naprawdę tragedia.
No. Niby 20 FPS-ów, a kurde ścina się piekielnie.
To jest mało właśnie 20. Nie, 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 nie tutaj. Przejdźmy se tutaj i tędy możesz spokojnie schodzić, mój przyjacielu. Hopla. No, doskoczy. Piaski całe, całe.
No. Czy jest tu nie ma pułapek?
Przecież to sobie dopiero schodzimy do tego.
I ja właśnie tego życia się nie pamiętam. Jak to szło?
No nie, bo spadnę. Dobra. Już widzisz chyba dziurki z kolcami.
Mhm. Nice. Pure skill.
Kurwa, jestem ciekawy, jak to mnie przypierdoliło, jak kurwa pierdolonie kucałem. I chuj w dupę kurwa murzynom. Co? Czemu ja powiedziałem chuj w dupę murzynom? O kurwa, o chuj tam chodziło.
<laughs> Nie mam pojęcia.
<laughs> Ja też nie mam pojęcia.
Co jest z wspólnego murzyni,
Nie wiem, naprawdę. Dobra, dotarliśmy. Ale kurwa denerwują mnie te pułapki strasznie.
Chyba ani razu nie doszliśmy jak na razie do życia z więcej niż ćwiartką HP. <laughs>
Ale najważniejsze docieranie.
No. Jeszcze potężniejszy.
Wydłużenie paska życia.
To my doszli na pół hita?
No co ty? Chociaż nie powiem, żytko już teoretycznie bardzo ładnie wygląda. Prawie połowa drugiego. W sumie jest ich 9, 3, no... 1/3. Dobra, hop do góry. Hop do góry. Ej, Fraps, oj kurczę. Szykuj się na konkretny wpierdol.
Nie. Dawaj, dawaj, dawaj.
No, jedną ręką na koksa.
Pieski masz? Wszystkie?
Jeden straciłem. O, już w pierwszym, bardzo ładnie.
No.
Hopla. No, w sumie za niedługo nowa sakiewka będzie chyba, nie?
No chyba po kolejnym przejściu, nie?
Hopla, tu.
Sorry?
Jesus Christ.
What?
Był pokazany miecz węża na obrazku przed przeczytaniem tego, czy nie? Czy to jest dopiero jak się da w galerię?
Nie wiem.
No i bez jaj, że oni tam jeszcze raz będą.
Obstawiam, że tak. A my nie.
Albo i nie.
Może muzyczka jest po prostu w tej lokacji, nie?
Dobra, tu mamy tą wajchę. Dobra, to jest konieczne chyba nawet piasek, nie? Żeby zużyć.
No.
Dobra. Pierwsza w grach, w których chodzi się po drzewach.
Jezu.
I hopla. To jest w sumie więcej takiego chodzenia niż z pierwszej części.
No. Tam widać ten statek otóż, nie?
No, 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 no.
Stoi.
<laughs> Jesus! Widziałeś to?
Widziałem.
Jak on chciał z bani to chyba przyjebać czy coś. Jeez, nie, nie, nie. Prince naprawdę coś z tą banią ma niepojętego.
No.
Kurwa. Dobra, zróbmy to tak. Hopla. No.
Doleciał.
A tu nie da rady. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, pierwsza seria za nami.
Już tak możesz cały dzień.
No. Kruczek!
Znowu ten lewus.
<laughs>
Bierz toporek.
No kurwa, wskoczę na niego! Okej.
Z bani go wziął. A, on już dead.
<laughs> Długo mieliśmy mieć, nie powiem. Nie. Okej. Wspinamy się do góry.
Ale teraz znowu trzeba zejść, żeby opuścić tą drabinę, nie?
Nie, tutaj to jest teraz.
Czy tu?
Może by tą skałę, nie?
Aha, no tak, no to okej.
Okej. No!
Leciał.
Jumping.
Ale tam, sorry, na prawo można po ścianie iść gdzieś? Na ten balkon czy coś?
Gdzie tu?
No.
Nie no, to jest ten. Jak masz inny czas chyba, nie?
Tak?
No wątpię, żebym tam dał radę wejść.
Aha.
Co mam próbować?
Nie, bo mnie to zaciekawiło, może tam by była skrzynka albo co, wiesz, nie?
No rozumiem cię, tylko kurde.
Nie, raczej wątpię, by dał radę.
Czekaj, no skoczmy tutaj. O kurwa mać! Jebany krzywizny chuju, no.
Co jumpnął?
Ja pierdolę, Fraps, to wszystko się... Nie, no nie dam rady tam jest, dobra.
No, bo tu nie ma się czego chwycić, nie? No, bo mnie to tak ciekawi, nie? Po prostu. Może w innym czasie się tam wejść.
I takie, nie?
No, taki
Teraz w magiczny sposób bierzemy skrzynię za bok. No i idź, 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 Prince. My się z ciebie nie śmiejemy. No idź.
Tak skrzynka jakaś krzywa, widzisz, trochę będzie, nie?
Namoknięta. Kurwa mać, no przypierdolić można w czymś. I zero piasków, pięknie. Teraz jak spadnę, to się mogę zjebać ewentualnie. Tu jest ta skrzynka, kurde.
No, chyba że wrócimy się po nią później.
Dobra. No, troszkę życia. Nawet nie wiem, czy... Aha, ten kruk nas chyba sklepał, nie? Troszkę.
No. Ja pierdzielę.
Dobra. No i tam jest, kurde, ta skrzynka niestety. Do góry. No właśnie tam jest ta skrzynka, kurde.
Będzie ją widać, nie?
No. No idź, idź, idź. Ech. Ale przyjebany jest ten Fraps, naprawdę. Okej. No, zapiszę se, bo ewentualnie pewnie zginę tutaj przez upadek czy coś.
No, lepiej nie ryzykować. I wracamy się znowu.
No i dobra. No bo tu już żeśmy mieli uruchomić tą wodny mechanizm.
Aha.
Okej, super, fajnie, walcę w ścianę. Aha, bo walą tak, zajebiście. A ten miecz jest naprawdę pro.
No.
Wiem, co zrobię, kurwa, to będzie dobre. Tylko muszę mieć wrogów przy sobie.
Co?
Ale będzie dopierdolenie konkretne. Już to czuję. Nie! Dobra.
Pewnie będą na dole. Obstawiam. Się zrespią. Nice.
Nie! Nie, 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 nie. Znaczy w sumie no, wrogów więcej, nie jeden. Dobra, miecza już nie ma.
No. Ale zaraz jest toporek chyba.
Okej, dobra, róbmy tą wodę. Nie, w tą stronę pójdziemy.
Jeszcze, kurde.
Aha. Najpierw ta woda musi się ten... O nie, ona już jest.
No. Good. A, czyli dobrze.
Dobra, pierwsze oczko. Teraz na drugą stroneczkę pójdziemy sobie. Miłego dnia. Hopla.
O. Ruszy, ruszy, man.
No i już, bardzo ładnie.
Nice. Good fucking job, powiem.
Okej.
No, ciśniem bośniem.
No to już nie uśpim? Dawno do haki nie było w sumie. On jakoś tu będzie zaraz.
Tylko on jest tylko w teraźniejszości, nie?
No. Znaczy no ewentualnie, bo na końcu nie będzie w teraźniejszości.
Nie, to będzie teraźniejszość.
Nie. W przeszłości będzie. Ale widzę, że nie znasz dialogów, a grając tak długo w Bob. Prince sam mówi, że Dahaka znalazł sposób, żeby mnie znaleźć w przeszłości.
Mhm.
Hopla. To nawet Prince'a chyba będzie gonił, właśnie.
Dobra, tu mamy to znowu. Dziadostwo pierdzielone, którego... Nie tu.
Też nie. To spróbuję w to.
Kurwa! Jeszcze spadnę. No.
Nice.
Aha!
No.
Najpierw było lewe, później prawe.
Teraz to. A, shit. Czyli prawe i lewe.
Lewe i prawe.
No, zależy od której strony się patrzy, nie?
No i co, zrobimy krótszy troszkę odcinek z tego powodu, że naprawdę słaby. O, 60 teraz! Zajebiście! Zdobywasz tchnienie przeznaczenia. Ta moc pozwala ci przeprowadzić silny atak. Raniący kilku wrogów naraz. Okej, użyj...
A, to jest to pierdzielnięcie mocą.
Aha. To takie słabe na razie, nie?
No. Czy widziałem 9 FPS-ów?
No bo przy piasku zawsze tyle było.
A.
O, teraz 30, kurde. Dobra, tak więc ludziska, kończymy kolejny odcinek z Prince'a, czwarty chyba.
No.
Tak więc mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zapraszam was oczywiście na kolejne, tak więc trzymajcie się, cześć.
Yo.